Witam Was, Krzysztof Oracz. E, witam Was w używana honda kropka p l. Dzisiaj Honda Civic jeden osiem, sto czterdzieści dwa konie z instalacją gazową STAG cztery. Mm, samochód z dwa tysiące trzynastego roku, krajowy od drugiego właściciela, drugi właściciel od czterech lat i trzydziestu kilku tysięcy kilometrów. Samochód, e, z-, jest w wersji wyposażenia Lifestyle, czyli takiej, e, dość rzadko spotykanej. Akurat w ostatnim czasie miałem jeszcze kombiaka poliftowego w tym wyposażeniu, a tak już nie pamiętam, kiedy miałem Lifestyle'a w ofercie. Lifestyle ma, e, od Sporta więcej o reflektory ksenonowe, które łatwo poznać tutaj od razu po soczewce. E, są spryskiwacze reflektorów, są czujniki parkowania z przodu i z tyłu, e, są podgrzewane fotele, e, przyciemnione szyby z tyłu, subwoofer w bagażniku, e, automatyczne światła drogowe, więc, e, tych różnic jest trochę. No, przede wszystkim światła to podstawowa rzecz. Mm, samochód bezwypadkowy, e, z oryginalną powłoką lakierniczą, zaraz Wam pokażę. E, generalnie bardzo ładny, zderzak tylko na rogach ma, e, dro-, takie, no, otarcia parkingowe po prostu. Tutaj jeszcze zrobię tam zaprawki, więc to nie będzie się tak rzucało w oczy. Ale ten rożek tutaj i, a, i tutaj. I właściwie tyle. A tak dookoła jest, jest bardzo ładny, no. Po prostu jest wzorowy. Tylny zderzak się uchował. Opony, mm, dwa tysiące siedemnasty rok, Michelin Pilot, y, Sport cztery, więc no, najwyższa półka. E, I te opony są, tak jak mówię, z siedemnastego roku i one zostały zakupione przez drugiego właściciela, więc mm, mają przejechane, nie wiem, dwadzieścia parę tysięcy na zmianę z zimówkami, to, to te letnie mają ze dwadzieścia, ze dwadzieścia parę tysięcy około. Więc one są w bardzo dobrej, e, kondycji. Jeśli chodzi o hamulce, to tak, tarcza tutaj ma już jakiś tam rant. Ym, nie wiem, co jeszcze to oznacza, czy one jeszcze będą się nadawały, czy nie, bo klocki tu się kończą. Klocka, klocek widzę, tu jest, y, na wykończeniu, ten zewnętrzny ma, nie wiem, ze dwa milimetry, e, więc wewnętrzny już no, ma tyle albo mniej. Zwykle ma mniej, więc tutaj jest, na pewno klocki będą do wymiany za chwilę, e, a tarczę trzeba zmierzyć. Tutaj z tyłu tarcza, y, jest, y, też z rantem, ale ładna i klocek, i klocek jeszcze tutaj też jest, więc no, trzeba będzie pomyśleć o tym przodzie. Na pewno jest teraz też przegląd do zrobienia. Eee, no taki olej, filtry. Regulacja zaworów była zrobiona dwadzieścia tysięcy kilometrów temu, no to jeszcze nie trzeba. Mm, elektrycznie sterowane szyby razy cztery, lusterka regulowane, elektrycznie podgrzewane i składane. Fotel przyzwoity. Kierownica też ładna, skórzana.
Podgrzewane fotele. W kierownicy tempomat, limiter prędkości, zestaw głośno mówiący. Tutaj mamy pipek od instalacji gazowej, wyłączalne czujniki parkowania, E S P z A S R-em i spryskiwacze reflektorów. Przebiegu, sekundę, już coś tutaj włączę, żeby było widać przebieg. sto trzydzieści sześć czterysta. Lusterko wewnętrzne fotochromatyczne. No i te dekory też to są charakterystyczne dla lifestyle'a, bo, bo nie ma tego w wersji sport. I tutaj jest to sreberko. Tu jest kurek od gazu, jest A U X, jest gniazdko dwunastowoltowe, jest U S B. Kanapa z tyłu z podłokietnikiem i sofiksami i oczywiście Magic Seats, czyli siedziska idą do góry. No i co? Idziemy do, do silnika. Tak to wygląda. One dobrze jest, tolerują te silniki, instalację gazową. Instalacja była zamontowana przy dwudziestu pięciu tysiącach, więc no ma przejechane sto dziesięć tysięcy kilometrów na, na gazie. E, jeździ bezproblemowo. Miałem okazję tu skoczyć jakąś tam trasę, mm, więc nie ma kompletnie żadnych uwag. Trzeba tylko pamiętać o regulacji zaworów. Normalnie robi się co stówę. No i na instalacji gazowej różnie. Jedni mówią dwadzieścia tysięcy, inni pięćdziesiąt. E, więc myślę, że takie czterdzieści pięćdziesiąt to jest rozsądne. dwadzieścia to chyba przesada, aczkolwiek nie zaszkodzi, nie są to jakieś straszne koszty. Mm, tak wygląda Magic Seats. Jest kamera oczywiście, nie wspominałem, ale jest jeszcze kamera tutaj. Tu jest ten wspomniany subwoofer. Jest wykładzina oryginalna hondowska. Tutaj wykładzinka ładna. Tutaj Sagan. Idealnie, Civic jakby był stworzony ten bagażnik do Civicu do, do, do instalacji gazowej. Tu jest gniazdko dwunastowoltowe jeszcze. Wyłącznik poduszki pasażera.
Historia serwisowa, tu są kwity od gazu, więc tu jest specyfikacja, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć, to tak to wygląda. Jak ktoś się coś zna, bo ja się na tym nie znam. Książka serwisowa przez pierwszego właściciela serwisowany w Hondzie jak należy. Zresztą ta Honda, ta Honda, ta instalacja gazowa oczywiście była montowana też w A S O Hondy, w Sigma Car w Rzeszowie, tam gdzie był serwisowany początkowo i kupiony. Tu mamy listopad czternaście, przegląd październik piętnaście, trzydzieści dwa, też w Hondzie. Później mamy szesnasty rok, pięć dych, sześćdziesiąt dziewięć w październiku, szesnaście także w Hondzie. Tutaj mamy osiemdziesiąt w marcu, siedemnaście, dziewięćdziesiąt cztery w lipcu, siedemnaście, także w Hondzie. No i ostatnia wizyta w A S O w styczniu dziewiętnaście na sto czternaście tysięcy z regulacją zaworów. Filtr, olej, więc tak to wygląda. Pokażę Wam grubość lakieru. trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dwa. Pokrywa plastikowa, dlatego ją pominąłem. pięćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery, maska trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć. Obiecuję Wam, że w przyszłym tygodniu wysyłam miernik do kalibracji, bo trochę mi się nie podoba, on za mało pokazuje. No ale rząd wielkości jest. Dach trzydzieści cztery, trzydzieści sześć. Więc to widać, że jest cały, może za mało trochę pokazuje, ale widać, że jest cały równo w tych samych wartościach, więc na pewno nic tu nie było lakierowane. Bardzo ładny wóz, naprawdę. Jest, ma już jakiś tam przebieg taki trochę wyższy niż zwykle miewam te Civiki, ale generalnie wóz bardzo ładny. No i wyposażenie i instalacja gazowa tutaj zdecydowanie cieszą.
Zapraszam Was na mm, używana honda kropka p l, tam znajduje się kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis, lub też inne Hondy, także inne Hondy Civic dziewiątej generacji, mam w tej chwili kilka sztuk, w tym kombiaka z automatem. Zapraszam Was także na autoprofesja kropka com kropka p l, tam znajdują się samochody innych marek krajowe od pierwszych, drugich właścicieli. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja kropka t v na YouTube. Będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Zapraszam też na Instagrama Krzysztof podkreślnik Oracz. Tam też wrzucam jakieś rzeczy motoryzacyjne, więc coś można zobaczyć może wcześniej niż tutaj na YouTubie. Dzięki bardzo, do zobaczenia.